Chciałem zauważyć, jak ładny jest wykrzyż w tym aucie.
Patrz, patrz i, patrz i patrz, patrz.
No patrzę, to właśnie mówię, że pięknie. Usiądź sobie, to ci zdjęcie zrobię.
Widzieliście kiedyś F J Cruisera, taką piękną Toyotkę na polskim rajdzie? Podejrzewam, że nigdy, więc to jest naprawdę wyjątkowy materiał, bo już tak całkiem poważnie to ja też nie znam nikogo, kto takim samochodem pakowałby się w te polskie chaszcze, żeby zdobywać pieczątki. Jak widać, jest to samochód bardzo poważnie zmodyfikowany, bo mamy tutaj koła w rozmiarze trzydziestu pięciu cali z bardzo agresywnym bieżnikiem. Oczywiście jest przednia wyciągarka i bardzo dobrze, bo startujemy w klasie Turystyk Pro czy jakoś tak. W każdym razie wyciągarki możemy używać. A największa niespodzianka jest taka, że ta Toyota jest bardzo, no, nietypowo zmodyfikowana, bo pod maską kryje się kompresor.
Tak jest, tutaj jest trzysta pięćdziesiąt koni.
Ile?
trzysta pięćdziesiąt.
To ja cię muszę powstrzymywać. Tak. Jeżeli ktoś się zastanawia, czy kompresor jest potrzebny, czy w ogóle moc jest potrzebna w terenówce, to zaczniemy od takiego prostego przykładu, który chyba wszystko tłumaczy. A Toyotka ma kompresor trzysta pięćdziesiąt koni. Zaraz zobaczycie, jak robi łutututu. A to jest nasza konkurencja. W nocy zrobili komplet. Coś strzeliło. Mam nadzieję, że się nic nie urwało. <laughs>
Jasne. <laughs> E, no napęd jest.
Trzymaj do końca go. Bardziej na obrotach.
E, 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 wjechał, ledwo, ledwo wjechał. To jest...
Ostatk, ostatkiem sił. A Toyota wjeżdża nie wykorzystując połowy swojej mocy. Dobra, ale ja już nic nie chwalę, bo zaraz coś się spierdzieli. No i to jest ta różnica. Nic nie dymiło, widziałeś gołąbku? I to jest przewaga Toyoty dzięki technice kompresorowej. Ile kompresor dodaje koni? Ze sto?
No w tym przypadku około stówy.
sto dwadzieścia chyba.
sto dwadzieścia.
Nawet po. Ponad.
Hmm, kusząca perspektywa. Ile kosztuje kompresor?
siedem koła dolców plus trans, plus transport, plus V A T, plus tło.
siedem koła dolców?
<laughs> To może jednak nie.
Bo to jest zakup części, kurier, cło i V A T. I to, to są tylko te koszty. To już nie mówię o koszcie montażu.
Ale to jest nowy kompresor.
Nowy, nowy, Magnusona.
Jeszcze jest jakaś w Polsce Toyota, co ma kompresor?
Nie znam.
<laughs> I gdzie się pojawia taka piękna Toyotka, jak nie w Terenwizji upalając? Szkoda, że nie ma patroli z bębką, byśmy je zawstydzili, zawstydzilibyśmy je.
Tak, tak.
Ale możemy się spotkać. Paweł założy automat swoim, zobaczysz, będzie uuu.
Jestem za.
Dobra.
Szanuję patrole jak najbardziej, ale lubię im ocierać nosa.
Wrócimy do początku, bo zaczęliśmy od takiego prologu. No prolog był krótki, treściwy. Chciałem na początku zażartować, że moja kariera jako pilota e, bardzo się rozwija i po pierwszym rajdzie, gdzie pilotowałem Samurajka, dostałem mnóstwo propozycji, żeby zostać znowu pilotem, ale tak naprawdę to Paweł miał pilotować, bo Bartek najpierw zaproponował Pawłowi tą zaszczytną funkcję, ale Gołąb stwierdził, że przecież ja też mam taką Toyotkę. No i to mnie zmotywuje, żeby pobiegać, zobaczyć, jak ten samochód sobie radzi w terenie. Więc wystartowaliśmy w rajdzie Las Vegas, na którym już byliśmy chyba dwa czy trzy razy i praktycznie zawsze wracaliśmy z jakimś pucharkiem.
Pilotem jest hello.
Adam, dzień dobry.
Adam, dzień dobry, a kierowcą Bartek, dzień dobry, witamy.
Bartek.
Jak tam forma? Wypoczęci jesteście?
Rewelacyjnie.
Poszli.
Plan na dziś mają taki, żeby do jutra rana się po prostu nie popsuć, bo dzisiaj jest prolog, potem mają krótki odcinek nocny i jutro w sobotę cały dzień jazdy. Także plan na dziś jest taki, żeby delikatnie to przyjechać.
I gaz, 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 gaz.
Przynajmniej taki plan ma Adam, bo kierowca jest dosyć nakręcony, najarany tym rajdem, bo jest po dwóch latach przerwy, no i trochę się stresuje tym startem i powiedział, że mogą być dwa scenariusze. Że jeden to będzie taki, że pojedziemy, przejeździmy cały dzień i będzie super materiał, a drugi to jest taki, że popsują się na samym początku, bo za mocno wciśnie gaz. Szczególnie jestem ciekaw, jak będzie z wytrzymałością przedniego napędu, ponieważ trzydzieści pięć cali w Trepadorze i ponad trzysta koni to już nie są przelewki, to jest naprawdę dużo mocy i koło, które stawia duży opór w terenie. Także to będzie dobry sprawdzian dla napędów w Toyocie, czy przyjmuje bez problemu trzydziestopięciocalowe agresywne koło.
Poszło nam całkiem dobrze, ale oczywiście nie byliśmy tak szybcy jak wirus. No wirusa to chyba nikt nie przegoni.
Ćwiczył ma mocno. Jak to czujecie? Kogo?
Dobra, no to uważajcie, zaraz ruszacie.
A w ogóle skąd pomysł na ten, żeby taką Toyotką jeździć i upalać? Ty jesteś miłośnikiem Toyotek, bo...
Nigdy nie byłem miłoś-, miłośnikiem Toyot. Pierwszą moją, pierwszego mojego F J kupiłem, można powiedzieć, że przypadkiem. Natomiast spodobało mi się przede wszystkim prostota tych samochodów. Eee, jak już zacząłem jeździć, to chciałem mieć coś nietypowego, coś takiego nieoczywistego od razu. Samurajów jest dużo, Vitar jest dużo, Patroli jest dużo. Uważam, że to jest jedno z tych aut, że okej, nie są tanie w zakupie, ale bardzo niedużo trzeba w-, zainwestować w niego w modyfikację, żeby potrafił już bardzo dużo. Tutaj do takiego naprawdę osiemdziesiąt procent fajnego upalania terenowego wystarczy dwucalowy lift i opona. Nic więcej.
Idź mi tu stąd.
Idź stąd.
Już maska do góry?
Taki szybki demontaż?
Po prologu było dwadzieścia pieczątek do zebrania przez trzy godziny, także takim wieczorkiem pojechaliśmy sobie w teren. Rajdy na Mazurach są bardzo fajne, bo tutaj są takie tereny nietypowe, czyli jest dużo takich wąwozów, stromych podjazdów. No i większość pieczątek polegała na tym, żeby gdzieś wjechać, albo w górę, albo w dół, zebrać pieczątkę i wyjechać.
No, to było ładne.
No dobra, już lepiej nie będzie. Ja w ogóle muszę sobie przestawić głowę, że to nie jest samuraj. Że trzydziestopięciocalowe koła, kompresor, to wszystko nic nie znaczy. Ten samochód jest dwa razy szerszy, dwa razy dłuższy, ma wszystkie kąty zejścia, wejścia, przytulenia się sto razy gorsze, więc zadanie jest takie, żeby go dzisiaj w nocy nie rozwalić, szczególnie, że w nocy nie widać, jak dramatycznie walczymy, więc jutro w ciągu dnia musimy pokazać klasę przed kamerą, a dzisiaj to i tak powiem, co powiem, a Paweł coś nakręci w krzakach, jakieś światło, a ja powiem, że byliśmy świetni. Porównywałem rozmiar i się okazuje, że Toyota jest bardzo szeroka, tak samo szeroka jak duży Patrol Y sześćdziesiąt, więc moje zadanie było podwójnie trudne, dlatego że no, ambitnie walczyliśmy o miejsce na podium, ale z drugiej strony założenie było jasne, nie rozwalić i nie zmasakrować tej Toyoty. Ona ma wrócić w takim stanie, w jakim przyjechała. Co ja mam z tym zrobić, takie dwa jaja?
E, jak, jakbyś trochę popływał łódką, to byś ogarnął.
Że co?
Musisz kadłub chronić.
Tak.
Kadłub tego statku.
Tak?
Tak. Mazury szybko zweryfikowały, że jednak tak duże auto jak F J ma problemy między drzewkami. Jest naprawdę ciasno. Chłopaki tutaj walczą, żeby je zbytnio nie pogiąć, ni nie porysować. Dlatego mają takie fajne odbojniki.
Oj, nie, już się drzwi wgięły.
Może w drugą stronę koła totalnie daj.
Nie, ale spójrz, za nami drzewko. Znowu do góry trzeba jechać.
A, dobra, sorry.
Jedziemy do góry.
W kamerze tego dobrze nie widać, więc to wytłumaczę. Powiedzmy, że pieczątka jest gdzieś na jakiejś górce przy drzewie. I oczywiście prowadzi tam taka trasa, gdzie można dojechać, wystarczy się rozpędzić i zatrzymać. Ale jeżeli jest tam pewna nierówność, jakieś pochylenie, to oczywiście później cofając, samochód zaczyna znosić i najczęściej znosi na drzewa, które rosną obok. I w sytuacji, kiedy macie klatkę, nie wiem, czy my mamy samuraja, który po prostu służy do rajdów, no to po prostu się opuszczamy, coś tam się urwie, coś się wygnie i samochód jest na dole. Ważne, żeby się tam gdzieś nie zaklinować. Prawie się udało, chociaż i tak finalnie druga ekipa musiała nas podczepić wyciągarką i odciągnąć od drzewa.
To był chyba dźwięk lusterka.
To był dźwięk lusterka, a Jimny jest dwa razy węższy niż Toyota. Toyota dzięki pomocy tej ekipy w ogóle, bo ściągali nam dupę wyciągarką, e, przyjechała bez strat. A maluch też e, źle skończy. Jeszcze raz to, Paweł, nagraj, żeby udowodnić, jak my to świetnie zrobiliśmy. Prawie oczywiście. O! Widziałeś, co się dzieje?
Dobrze, że za drzewem stałaś.
No dobra, dobra, stop. I przeguby całe, i most cały, i proszę bardzo. I o to chodziło, dziękuję.
Dwie godziny dopiero jeździcie, to wiesz.
Uważaj na to drzewo po prawej. I tutaj dojeżdżasz bez problemu. Najważniejsze, że w ciągu nocy się nie rozwaliliśmy, jak wiele załóg. Byliśmy gdzieś tam w połowie stawki, więc rano naprawdę optymistycznie ruszyliśmy z założeniem, że walczymy. Tym bardziej, że to nie był taki strasznie typowy rajd, dlatego że było do zdobycia ponad sto pięćdziesiąt czy sto sześćdziesiąt pieczątek. Oczywiście były takie pieczątki, które były za jeden punkt, łatwiejsze, ale były też takie pieczątki podwójnie punktowane. Dobra, lecimy w prawo. Dziękuję, pięknie było. Czujecie oddech konkurencji?
A jak?
<laughs> Dodatkowo wszystkie klasy zbierały wszystkie pieczątki, więc bardzo często widzieliśmy zmotki, które robiły takie lżejsze pieczątki. No my z kolei nie pakowaliśmy się tam, gdzie było strasznie dużo błota i tylko zmoty na mechaniku sobie radziły. Oceniliśmy, że Toyota jednak jest ciężkim autem i ta jedna wyciągarka no może sobie nie poradzić.
Po tobie widać, dokąd było błoto w środku.
Bardziej się martwię o to, żeby nie obić tego samochodu, niż zbierać te pieczątki, bo jak widać idzie nam świetnie. Wygląda to troszkę tak monotonnie, dlatego że większość pieczątek była bardzo podobna. To znaczy albo trzeba było gdzieś podjechać, albo trzeba było gdzieś zjechać i później wycofać, więc przez większość czasu mniej więcej tak to wyglądało, jak widzicie na filmie. I te pieczątki jakoś dramatycznie się od siebie nie różnią. Oczywiście za każdym razem jest inny problem, jak podjechać przodem czy tyłem, z góry czy z boku, podkładać trapy czy nie. Niby prosta, a trudna. I to jest fajne, bo nigdy nie wiesz, dopóki nie spróbujesz. Chciałem coś mądrego powiedzieć, ale dzisiaj zmęczony jestem, bo pracuję ciężko. Cały czas zapominałem, że startujemy w klasie z wyciągarką elektryczną i możemy jej używać. I cały czas w głowie miałem tylko trapy, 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 których oczywiście bardzo często używaliśmy. Szczerze mówiąc, chyba więcej satysfakcji jakoś tak szybciej mi wychodziło, kiedy podkładałem trapy, niż rozwijałem i zwijałem linę od wyciągarki. I tak naprawdę w ciągu całego rajdu, no tej wyciągarki może użyliśmy kilka razy. Jak już, poczekaj, jeszcze, jeszcze jedziesz sobie, dopiero powiem ci, kiedy gaz, dobra? Dobra, poczekaj. Już jesteś na górze, delikatnie koła w prawo i tak wyjeżdżasz. Czekaj, teraz nagraj, że się spociłem, że trapy rzucam, podkładam. Ja to zmontuję, że robię to szybko, płynnie, szybciej od ciebie oczywiście. I tak się tworzy legendę. Patrz, zobacz, gdzieś siłka była, a czy dzisiaj nie było? Ja tak cały dzień. Gdyby nie to, że jest nieraz za wąsko, to byśmy wygrali. Ale zobacz, teraz jest znowu przejazd między dwoma drzewami i ty jako kierowca musisz ocenić, bo ja nie wiem, bo...
No. I to mocno ciasno.
Ale nie, przecież ja też jeżdżę taką Toyotą, więc powinienem to samo wiedzieć.
Słuchaj, jeżeli się zmieszczą lusterka, to na tej trakcji damy radę. Pakuję się.
Jak dla mnie coś tu urwie albo obije. Przecież to jest strasznie wąskie gardełko i jeszcze na trawersie takim delikatnym.
Ale nie. Kiedyś chłopaki mnie namawiali, żebym wystartował swoją Toyotą na rajdzie, ale za bardzo lubię ten samochód, ale o, poczekaj, bo Bartek to słyszy. Dlatego że się cieszę, że jest człowiek, który też przyjechał taką Toyotką i pokazuje, jakie to jest świetne auto.
Cofam to, co powiedziałem, jestem pod wrażeniem, że się tutaj zmieścił i nic nie urwał. Bardzo ładny wjazd.
Dziękuję.
Jeszcze tylko wyjechać.
To będzie gorzej.
<laughs> No i teraz przemówiło doświadczenie pilota. Jadą do przodu, nie cofają, bo no raczej ciężko by tu było się zmieścić i nie uszkodzić tego auta, więc jadą do przodu. Adam znalazł tam jakąś alternatywną trasę. Idziemy zobaczyć, jaka to jest trasa.
Jedziesz jeszcze maksymalnie.
Adam idzie w drzewo. Kamera nigdy tego nie oddaje, ale Toyotka stoi na trawersie. Trawers jest w stronę drzewa, o które się już prawie opiera, czyli o te drzewo. Więc jeżeli pojedzie dalej do przodu, to po prostu będzie szlifować już dachem, a tego chcemy uniknąć. Więc teraz w grę wchodzi zblocze i spróbujemy naciągnąć tył, tak żeby jednak uniknąć kontaktu z drzewem.
No tutaj była walka i to bardzo ciekawa walka, bo używałem przedniej wyciągarki przez zblocze, a linę zaczepiłem z tyłu za progi. Dzięki temu udawało się naciągnąć ten samochód i odciągnąć go od drzewa i powoli tak się przesuwaliśmy. Podejrzewam, że tutaj na tej pieczątce straciliśmy godziny, ale satysfakcja była bardzo duża, bo prawie nam się udało.
Zależy ci na elementach blacharsko-lakierniczych?
I tak, i nie. Fajnie by było je mieć. Zniszczą się trudno, ale fajnie by było je mieć.
<laughs> Ciasno jest, powiem ci.
Wyjątkowo. Ale jakoś to... Szkoda, że czas marnujemy. Ale no trzeba jakoś stąd wybrnąć.
Naciągaj, naciągaj go!
Oczywiście później cofając znowu się okazało, że nie da się trafić między te drzewa. Ten samochód nie jest tak sterowny jak przodem. Są dwie opcje, jedna zła i druga nie najlepsza. Plan był taki, żeby tu wyjechać przodem, ale teraz e, tak narzucić nam dupę, ale z tamtej strony jak jedziecie.
To dacie radę, czy wam pomóc coś? Dobra, to dawaj tam od razu ustawię.
No i tutaj znowu z pomocą przyszła kolejna ekipa, która nas po prostu odciągnęła od drzewa, dzięki czemu mogliśmy wycofać. No ale już się nauczyliśmy, że to nie są próby dla nas i przy tak dużym i szerokim samochodzie no po prostu trzeba bardziej uważać, żeby się tak nie wpakować, bo nieraz jedna wyciągarka to jest za mało, żeby sobie poradzić.
Dobra, ale to poczekaj, ja się
Teraz
Walczą o lusterka.
cztery centymetry, no to będzie cały.
Lusterko nie było tanie.
Dobra, przeszedłem.
I o to chodziło.
To, to nie moje! Moje?
Twoje.
Moje.
A.
Szkoda, że za jeden punkt. Dobra, teraz
Ale dobrze wygląda ta karta.
A co ty, gołąbku, myślałeś, że my co jesteśmy leszcze, którzy pierwszy raz?
Nie, po prostu was chwalę ładnie tutaj bardzo.
Czy my jesteśmy lancerzy z Toyot, które nigdy nie jeżdżą na rajdach? To jest człowiek, który po prostu ma, jeździ, wsiada, na wyprawach był, upala w błocie i to mi się podoba.
Musisz brać z niego przykład.
Tego już nie musiałeś dodawać. Z Bartkiem, czyli właścicielem tej Toyoty, poznaliśmy się już parę lat temu, bo kiedyś jeździł takim bardzo fajnie zmotanym Amarokiem i naprawdę podziwiam go za to, że zrezygnował ze swojej poprzedniej pracy, czyli takiego handlowca w salonie. No i później się okazało, że związał się, można powiedzieć, zawodowo z Toyotami, bo jest człowiekiem, który sprowadza Toyoty, modyfikuje Toyoty, naprawia Toyoty, robi zabezpieczenia podwozia. No naprawdę w Gdańsku jest, myślę, że jednym z większych fachowców, jeśli chodzi o Toyoty, nie tylko F J Cruisery, ale w ogóle. Więc jeżeli potrzebujecie warsztatu, pomocy, nie wiem, chcecie ściągnąć auto, to jest to absolutnie warta polecenia osoba. Bartek też mi pomaga, jeśli chodzi o części do mojej Toyotki, właśnie podsyła mi różne linki, różne rozwiązania. No bardzo taki pozytywny, pomocny człowiek.
Choć wyglądało, że on jedzie po twardym, to w miejsce, w którym stoję, całe się ruszało. Torfy są cudowne, ale są też em, chłonące takie ciężkie samochody. Dlatego chłopaki zdobyli jedną pieczątkę na wstępie. No i jadą, jadą dalej.
A czemu już nie jedziecie? Co się stało?
Klątwa.
Jaka klątwa?
No jak? Twoja klątwa.
A co?
No co, jedna pieczątka i stoimy. Dzięki tobie. Klątwa.
A jesteście naszą konkurencją, pamiętam.
No dokładnie tak. Przyszłeś i to nam powiedziałeś.
Czy ogólnie, ogólnie bardzo jest mi przykro, ale zobacz, zobacz jaką mam smutną minę z tego powodu.
Dzięki, dzięki. My też, my też. Będę ci pamiętał.
<laughs> Poczekaj, a czym wy jedziecie?
No strzałą, ferozą.
Ferozo, no to małe, lekkie auto.
Małe, lekkie, duże, mocne koła.
I co ukręciliście?
Terenwizja. No wczoraj przegub, dzisiaj most.
<clears throat> A to, że tak powiem, pozdrawiam, bo muchę zjadłem. <clears throat> Idę dalej.
To się musiało tak skończyć dzisiaj.
Ale tak to jeszcze nie widziałem.
Panie kierowco, co się tu stało?
Pilota mi zabrakło na chwilę, no. No, gdzieś na chwilę i od razu się popsuło. Naprawione. God damn it.
Nowa kratka była.
Ale safari! Porządny. Nie połamał się, tylko się wygiął.
Po prawie sześciu godzinach fantastycznej jazdy i naprawdę ambitnego zbierania pieczątek trafił nam się nieduży podjazd, który niestety okazał się dla nas ostatnim.
Coś w tym moście się zadziało.
No.
Grzytnęło coś, zaterkotało, ale to nie był powód, żeby zaraz coś było źle z mostem, chociaż...
Bardziej się spodziewam. Jak już spodziewam się, że jest to łańcuch na reduktorze.
No bo Bartek tak mówi, Adam, a mogę tutaj tak przypałować? Ja mówię, no jak lubisz, to tak przypałuj, najwyżej się zakopiemy. Więc może parę razy za dużo było takiego sprawdzania, jak fajnie to jeździ z tym kompresorkiem, przypominam. I może ten tylny most stwierdził, że nie lubi jednak takiej zabawy.
Aj, aj, aj. Nie chciałem tego mówić, ale że ty się tak zachowujesz, no to muszę to powiedzieć, że no w moście z patrola by się tak nie stało, no.
Sprawdź, jak i czy jest autobus albo pociąg tutaj z Giżycka do Warszawy, bo ze mną Raptorem nie, nie będziesz wracał za karę.
Ja mam kluczyki.
<laughs>
<laughs> Jak tam, szanowna konkurencjo?
Powiem ci, że jest zacnie. Fajny teren, rajd jest świetnie zorganizowany, super. No i co? I kierowca dzik. <laughs> Dobra, powoli do tyłu. Koła delikatnie po lewej.
Lusterko? Już nie ma lusterka.
Do lewej, koła do lewej, do lewej mocno. Dobrze, powoli do tyłu, powoli. Jeszcze do tyłu.
Macie szczęście, że nam się tam coś zmieniło.
I teraz w prawo. Co, popsuliście coś?
Proszę bardzo.
Yy, klątwa terenwizji rzucona na Toyotę. Niestety, no cóż.
Ale trzymam za was kciuki.
Spoko.
Naprawdę.
Żółwik.
Właśnie, nie ma niestety takich małych Toyot, bo już by tutaj zmienił Toyotę.
Dobra, wygramy ten rajd, żeby nie było wstydu.
Może ręczny zaciągnij.
Nie ma, jak w każdej terenówce.
A, no. Prawie pełna. I z tyłu zaczęliśmy wypełniać. I no, taka jest niespodzianka, jaka jest, ale to jest dowód na to, jak bardzo sprawnie działaliśmy, jakim jestem świetnym pilotem nadal.
Ale zabawa była dobra.
Bartek jak świetnie jeździł i ogólnie myślę, że moja kariera jako pilota cały czas się rozwija. W sensie już nas nikt nie zaprosił, bo dwa rajdy i dwie awarie, więc <laughs> terenwizja po prostu już teraz cały czas zawodnicy mówią: nie podchodź, nie witaj się, nie dotykaj samochodu, bo jakaś klątwa. Także myślę, że gołąb skończymy chyba z offroadem, bo już nie będziemy nigdzie mogli się pokazywać.
Trochę powalczyliśmy, pokazaliśmy, że, że potrafi to jeździć. Teraz trzeba naprawić sprzęt i zrobić powtórkę. Po prostu.
No ale zobacz, wczoraj w nocy krótki, trzygodzinny odcinek, a ile było zwłok na bazie. Ten urwał, ten przywalił i tak dalej, i tak dalej.
Tak. Tak.
Dzisiaj tak naprawdę jeździliśmy, nie wiem, no sześć godzin bez żadnej awarii, a sytuacje, gdzie to się mogło urwać, były bardziej dramatyczne.
Mhm.
Po prostu tak, no było to zmęczenie materiału.
Tak, było więcej, tak.
Czyli to nie jest półoś, bo kręcę tym i czuję opór na wale, tak.
No. No, to jest pierwsza awaria F J-a. Pierwsza.
Mam na imię Adam, jestem z Terenwizji, psuję wszystko, co ze mną jeździ.
No, no ale i tak bywa, tak?
<laughs> Dobra.
Testowaliśmy sprzęt, testowaliśmy jakby nowy, nowy nabytek. Pierwszy F J z kompresorem, którego, którego sam miałem okazję testować. To jest wszystko do sprawdzenia, na spokojnie, tak? Jeździmy, sprawdzamy, testujemy, coś się popsuje, ok, trzeba naprawić i jedziemy dalej.
A to jest jeszcze ważne w takiej historii, że to nie jest tak, że tu Bartek sobie kupił, jeździ, tylko on jakby naprawia, modyfikuje te modele, sprowadza te modele i jakby jesteś takim specjalistą tylko F od F J-a, tak?
Tak. Sprowadza, tak. Stricte F J-a, tak? Robię oczywiście też inne Toyoty czy teren-, terenówki, ale w F J-ach się, można powiedzieć, wyspecjalizowałem.
Tak. Czy możemy ten samochód polecić z, z czystym sumieniem?
Tak, jak najbardziej. To, że on się teraz popsuł, to nie znaczy, że każdemu się popsuje. Ile jest osób, które tak upalają w ten sa-, w taki sposób samochód takiego F J-a? No ja nie znam. Nie znam.
No właśnie. Podsumowanie naszej zabawy i eksperymentu, bo ja uważam, że to był fajny eksperyment, jest bardzo optymistyczne, bo praktycznie przejechaliśmy trzy czwarte rajdu i w sumie zajęliśmy znowu szóste miejsce pomimo tej awarii.
Hello! Toyota zawsze dowiezie cię do domu, nawet jak się popsuje.
A ja czekam na kolejne propozycje pilotowania na rajdach, bo tak jak powiedziałem, bardzo mi się to podoba i jeszcze troszkę w tym błocie chciałbym pobiegać.